Dobra. Witam. Dzisiaj zaprezentujemy dozownik dwa tysiące cztery K G, dozujący z tub sztywnych trzystu mililitrowych i tub miękkich, tak zwanych kiełbasek do sześciuset mililitrów. W przypadku produktów rzadkich lub bardzo rzadkich używamy tego typu redukcji na igły lub jeżeli chcemy bardzo precyzyjnie dozować, używamy głowicy trzysta J. W przypadku tego dozownika także mamy opcję dozowania ciągłego lub opcję dozowania zadanej porcji. W przypadku chęci dozowania produktu bardziej precyzyjnie lub produktu rzadkiego zakładamy redukcję z wybraną igłą
A jedną ofertę pan prześle, panu czytam, ile było.
i o-, z opcją czasową, czyli odmierzonej porcji. Jeżeli dokładność przy tej zwężce nie wystarczy, wtedy podpinamy głowicę trzysta J, która zapewnia dokładność do jednej dziesiątej mililitra.